Witajcie przyjaciele, dzisiaj zanurzymy się w serce islamu, Kaabę. Czy zastanawialiście się kiedyś, co sprawia, że ta sześcienna budowla w Mekce jest tak ważna dla ponad miliarda muzułmanów na całym świecie? Cóż, razem zgłębimy jej duchowe i kulturowe znaczenie. Kaaba, znajdująca się w wielkim meczecie w Mekce, jest najświętszym miejscem islamu. Muzułmanie z całego świata zwracają się w jej kierunku podczas pięciu modlitw dziennie. Wyobraźcie sobie, sześcienna konstrukcja o wysokości i szerokości około dwunastu metrów, stanowiąca punkt centralny dla milionów wiernych. Teraz krótka podróż przez historię. Historia Kaaby to nie tylko cegły i zaprawa, to opowieść o wierze i oddaniu. Tradycja mówi, że została zbudowana przez proroka Ibrahima, Abrahama i jego syna Ismaila, Izmaela. Niektórzy twierdzą nawet, że pierwotnie została wzniesiona przez Adama, pierwszego człowieka, a następnie odbudowana przez Ibrahima na boskie polecenie. Przed islamem Kaaba była otoczona różnymi bożkami czczonymi przez różne plemiona. Była to oaza politeizmu. Ale w siódmym wieku prorok Mahomet przekształcił Kaabę w monoteistyczne sanktuarium, poświęcając ją wyłącznie czczeniu Allaha. Oczyścił ją z bożków, czyniąc ją symbolem jedności i wiary muzułmanów. Porozmawiajmy o jej symbolicznej esencji. Sześcienny kształt Kaaby to coś więcej niż tylko geometria. Reprezentuje jedność, porządek i harmonię. Podstawowe zasady islamu. Pomyślcie tylko, idealny sześcian, symbolizujący przecięcie się nieba i ziemi, zbliżający wiernych do boskości. Podczas świętej pielgrzymki Hadżdż, Kaaba jest epicentrum oddania. Każdy muzułmanin, który ma taką możliwość, jest zobowiązany do odbycia tej pielgrzymki przynajmniej raz w życiu. Wyobraźcie sobie miliony pielgrzymów okrążających Kaabę w rytuale zwanym tawaf, poruszających się zgodnie, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Ten akt symbolizuje poddanie się Allahowi i jedność wszystkich muzułmanów. Jednym z najbardziej czczonych elementów Kaaby jest czarny kamień, osadzony w jednym z jej narożników. Według tradycji kamień ten zstąpił z nieba i jest powiązany z początkami ludzkości. Pielgrzymi starają się go pocałować lub dotknąć, symbolizując pokorę i oddanie Bogu. Rytuały wokół Kaaby to nie tylko czynności fizyczne, to głębokie praktyki duchowe. Oczyszczają duszę, odnawiają wiarę i wzmacniają więź między wierzącym a Allahem. Chodzi o znalezienie czystości i połączenia pośród milionów.
W czasach współczesnych Kaaba uosabia również jedność społeczną i polityczną świata muzułmańskiego. Pomimo różnorodnego pochodzenia, muzułmanie gromadzą się wokół tego świętego miejsca, podkreślając swoją wspólną wiarę i solidarność. Więc, niezależnie od tego, czy postrzegacie ją jako zabytek historyczny, duchową oazę, czy symbol jedności, Kaaba stoi jako latarnia morska wiary dla muzułmanów na całym świecie. Jest potężnym przypomnieniem ich oddania, jedności i połączenia z boskością. Dziękuję, że dołączyliście do mnie w tej podróży do serca islamu. Jeśli podobało wam się to zgłębianie tematu, nie zapomnijcie polubić, udostępnić i subskrybować, aby uzyskać więcej informacji o cudach naszego świata. Do zobaczenia następnym razem, bądźcie ciekawi i zainspirowani.